Witaj w sekcji z kursu TypeScript dla testera Ekspresowe podstawy. Wszystkie materiały z tego nagrania i dodatkowe bonusy znajdziesz na naszej stronie jaktestowac.pl. Link do tych materiałów znajdziesz pod tym nagraniem. Jeśli chcesz dokładniej poznać język TypeScript, to rzuć okiem na nasz kurs JavaScript oraz TypeScript dla testera. Tam znacznie dokładniej i na praktycznych przykładach omawiamy te zagadnienia. A jeśli interesuje Cię automatyzacja, to koniecznie rzuć okiem na nasz kompleksowy program o profesjonalnej automatyzacji z Playwright. A teraz, nie przedłużając, wskakujmy już do języka TypeScript. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w specjalnie przygotowanym repozytorium w katalogu Theory 5-functions w pliku 1-functions.ts. W tym nagraniu opowiem Ci pokrótce, czym są funkcje. W dużym uproszczeniu funkcje to są bloki kodu, które możemy następnie w wielu miejscach reużywać, a kod w funkcji może wykonywać bardzo różne zadania. To przejdźmy od razu do przykładu. I mam tutaj taki najprostszy przykład funkcji bezargumentowej. No i taka funkcja, taka deklaracja funkcji zaczyna się od słówka kluczowego function, następnie mamy nazwę funkcji, nawiasy okrągłe, a następnie nawiasy klamrowe, w których znajduje się ciało funkcji, czyli kod, który będzie wykonywany przez tą funkcję. I tutaj w tym przypadku mam tutaj prostą funkcję, która wypisuje mi informację na konsoli. A jak teraz wykorzystać funkcję? Jak mamy funkcję zadeklarowaną pod daną nazwą, to wystarczy, że w kodzie odniesiemy się do tej nazwy tej funkcji z nawiasami okrągłymi, czyli wywołujemy sobie w tym miejscu funkcję i w tym miejscu nasz kod z tej funkcji zostanie wywołany. Czyli jak widzisz, w prosty sposób jesteśmy w stanie reużywać jakiś tutaj zadeklarowany kod wiele razy w naszych skryptach. Możemy sobie też uruchomić teraz ten skrypt, aby zobaczyć, czy tutaj na pewno dostaniemy na konsoli to, czego się spodziewamy. Czyli otwórzmy sobie plik package.json, odnajdźmy sobie skrypt, który uruchomi nasz plik. To będzie t5s1 run script. No i wróćmy sobie do naszego modułu. Ok, po chwili dostaliśmy tutaj wynik. Odnajdźmy sobie sekcję what is a function. No i faktycznie dostaliśmy tutaj hello world, czyli to wywołanie funkcji zadziałało. To był taki najprostszy przykład funkcji bezargumentowej, no gdyż nie przyjmuje ona żadnych tutaj parametrów, żadnych argumentów, które następnie możemy w ciele funkcji wykorzystać. Zobaczmy teraz, jak wygląda funkcja z parametrami. No i taka funkcja, która przyjmuje jakieś parametry, to jest znowu deklaracja funkcji, która zaczyna się od słówka kluczowego function, następnie nazwa funkcji, nawiasy, no i w nawiasach musimy podać to, jakie parametry ta funkcja przyjmuje. W tym przypadku ta funkcja przyjmuje tutaj name, który jest typu string, czyli oczekujemy, że przyjdzie tutaj wartość typu string. A następnie mamy ciało funkcji, w którym możemy sobie wykorzystać parametry, które tutaj przychodzą do tej funkcji. Czyli my tutaj po prostu wypisujemy na konsoli sobie taką informację. I tak wygląda wykorzystanie funkcji, która przyjmuje jakieś parametry, czyli nazwa funkcji, nawiasy, a w nawiasach po kolei przekazujemy parametry, które wskakują właśnie na to zdefiniowane wcześniej miejsce, a następnie mogą być wykorzystywane dalej w ciele funkcji.
I tutaj te dwa wywołania tej funkcji dadzą nam na konsoli dokładnie ten napis, czyli hello Anna, hello Krzysztof. I teraz zobaczmy, jak wygląda deklarowanie wartości, które są zwracane przez funkcję. Zatem przejdźmy do kolejnego przypadku. Mam tutaj przykład deklaracji kolejnej funkcji. Znowu słówko kluczowe function, następnie nazwa tej funkcji, w tym przypadku add, czyli dodawanie wartości. Ta funkcja przyjmuje dwa parametry. Oba te parametry są typu number i tutaj po dwukropku definiujemy, co ta funkcja zwraca, czyli wartość jakiego typu. Czyli tutaj będziemy się spodziewać, że funkcja ta zwróci nam wartość typu number. W ciele funkcji mamy wykonywane dodawanie i mamy też tutaj słówko kluczowe return, które powoduje, że ta wartość z dodawania zostaje zwrócona. Również co ważne, ten zapis, który tutaj mamy, możemy też inaczej zapisać. Mianowicie, muszę tylko zmienić nazwę tej funkcji, czyli const sum of, następnie zmienna sum a plus b i tutaj możemy też zwrócić teraz sumę. Ten zapis jest równoważny temu zapisowi. Czyli teraz już wiesz, jak funkcja zwraca jakąś wartość za pomocą słówka kluczowego return i bardzo ważne jest określenie też typu zwracanej wartości. A jak się wywołuje taką funkcję? Dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli add i przekazujemy tutaj dwie wartości. Co ważne, z racji, że ta funkcja zwraca sumę, to przypisujemy sobie wartość, jaka jest zwracana z tej funkcji, do zmiennej, a następnie tą zmienną wypisujemy na konsoli. No i faktycznie tutaj taki wynik otrzymamy. A co jeśli próbowalibyśmy tutaj przekazać wartość na przykład typu string? To jeśli byśmy chcieli wykonać tego typu operację, to tutaj VS Code podpowiada nam, że nie jesteśmy w stanie przypisać wartości typu string do wartości typu number, czyli już w tym miejscu mamy tutaj ostrzeżenie. Natomiast jeśli spróbowalibyśmy uruchomić sobie ten skrypt ponownie, właśnie ze zmienioną wartością, i skrypt nasz się odpalił, a na konsoli dostaliśmy dosyć ciekawy wynik, dostaliśmy wynik 51. I dlaczego tak się dzieje? Gdyż bez żadnych dodatkowych zabezpieczeń oraz konfiguracji TypeScript jest od sprawdzania i dodawania nam typów, a pod spodem tak naprawdę działa JavaScript. I w JavaScriptie typy nie są uwzględniane, tylko kod pod spodem wykonuje właśnie operację 5 plus napis 1, wszystko jest zamieniane na napis, no i finalnie otrzymujemy sumę 51 po dodaniu piątki i jedynki, gdzie jedynka jest napisem, a piątka jest typu number. Jeszcze na koniec dwa słowa o zwracanych typach. Pamiętaj, żeby w TypeScriptie zawsze dodawać informacje, jakie typy są zwracane z danej funkcji. I tutaj dla przykładu mam jeszcze funkcję, która sprawdza, czy wartość liczbowa w zmiennej jest większa bądź równa jakiejś zadanej wartości. I ta konstrukcja zwraca true albo false, czyli wartość typu boolean. I ta wartość jest tutaj też wyświetlana na konsoli. Dobrze, ale możesz zapytać, ale co w przypadku takich funkcji, jak mieliśmy tutaj na początku, na przykład say hello.
Co w takim przypadku, jeśli funkcja nie ma tutaj żadnego wyrażenia typu return, to co taka funkcja zwraca w tym momencie? I w tym przypadku, to jak sobie najdziemy na nazwę funkcji kursorem, to dostaniemy informację w VS Code, że ta funkcja zwraca coś takiego jak void. Void, czyli w dużym uproszczeniu wartość nic. My tutaj również dla spójności powinniśmy właśnie zapisać, że ta funkcja zwraca void. I to było takie ultra szybkie wprowadzenie do funkcji. Zachęcam Cię do eksperymentowania, poćwiczenia na tym kodzie, który do Ciebie przygotowałem, aby oswoić się ze sposobami deklaracji i wykorzystania funkcji. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w specjalnie przygotowanym repozytorium, link do niego znajdziesz pod tym nagraniem, a dzisiaj skupimy się na katalogu Theory, następnie 5-functions i pliku 2-function params. W tej lekcji opowiem Ci odrobinę więcej o parametrach dla funkcji. O funkcjach opowiedziałem Ci w poprzednim nagraniu, a tutaj rozszerzymy odrobinę temat właśnie parametrów. Dla szybkiego przypomnienia, jeśli chodzi o deklarowanie funkcji razem z parametrami, to wygląda w ten sposób, że używamy słówka kluczowego function, następnie nazwa funkcji, następnie w nawiasach deklarujemy, jakie parametry ta funkcja będzie przyjmowała wraz z typami. Następnie po dwukropku deklarujemy, jaki typ wartości ta funkcja zwraca, a następnie w nawiasach klamrowych implementujemy ciało funkcji, czyli kod, który wywoła się po uruchomieniu tej funkcji. Jeśli chodzi o wywołanie funkcji, to wystarczy, że odniesiemy się do nazwy funkcji, następnie nawiasy, a w nawiasach przekażemy parametry do funkcji, które zostaną później w tej funkcji użyte. Tak wygląda taka właśnie prosta implementacja funkcji oraz jej wykorzystanie. No ale co jeśli na przykład mając tutaj dwa parametry zadeklarowane, będziemy chcieli wykorzystać funkcję tylko z jednym parametrem, czyli na przykład w ten sposób. No, dostaniemy tutaj błąd, że są tutaj wymagane dwa argumenty, no ale przekazaliśmy tylko jeden. Możemy też zobaczyć, jak się taki kod zachowa po uruchomieniu. Czyli przejdźmy sobie do pliku package.json, następnie odnajdźmy sobie tutaj skrypt, który jest odpowiedzialny za uruchomienie naszego modułu. Jest to t5s2 run script i zobaczmy, jaki tutaj wynik otrzymamy. Ok, w naszym przypadku skrypt się uruchomił. Przejdźmy na samą górę i odnajdźmy sobie tutaj sekcję function parameters. Przejdźmy sobie też do kodu. To jest właśnie ta sekcja. Na początku mam tutaj dwa wywołania funkcji, gdzie przekazuję odpowiednie parametry, czyli imię oraz wiek. I mam tutaj też to trzecie wywołanie, gdzie pominąłem przekazanie wieku i w naszym przypadku ten wiek został zastąpiony wartością undefined, gdyż nie określiliśmy tutaj tej wartości. Czyli jak widzisz, z jednej strony tutaj VS Code podpowiedział nam o problemie, z drugiej strony bez dodatkowych konfiguracji zabezpieczających byliśmy w stanie uruchomić ten kod, no, bez parametrów, które ta funkcja wymagała. Również kolejność parametrów, które przekazujemy do funkcji, ma znaczenie. Czyli teraz, jeśli ponownie byśmy wywołali naszą funkcję Ale na przykład z odwróconymi parametrami, czyli najpierw przekazuję wiek, później imię. Tutaj też dostaję ostrzeżenie, że typy argumentów się nie zgadzają. No a po uruchomieniu naszego tej skryptu, skrypt bez żadnych dodatkowych zabezpieczeń też się uruchomi, no ale dostaniemy tego typu informacje na konsoli, czyli zamienione imię z wiekiem. Czyli jak widzisz, mocno trzeba kontrolować, co przekazujemy do funkcji. Jednak w TypeScriptie są jeszcze dwa mechanizmy, o których musisz pamiętać. Pierwszy mechanizm to opcjonalne parametry, czyli mam tutaj taką funkcję sobie zadeklarowaną, jest show status, do której przekazuję dwa parametry, username oraz isOnline. Username jest typu string, natomiast isOnline jest typu boolean. Natomiast zauważ, że isOnline ma tutaj jeszcze przed określeniem typu znak zapytania. I teraz oznacza to, że jest to opcjonalny parametr, który nie jest wymagany podczas wywoływania tej funkcji. Czyli jeśli sobie wywołujemy teraz funkcję z jednym parametrem, to nie dostajemy tutaj ostrzeżenia od TypeScriptu, że ten drugi parametr też jest wymagany. Czyli tę funkcję możemy wywołać zarówno w ten sposób, jak i przekazując cały komplet parametrów i obie wersje będą poprawne. Jednak co ważne, to od nas będzie zależało, w jaki sposób obsłużymy brak parametrów wewnątrz tej funkcji. I tutaj mam taki przykład, że najpierw sobie wyświetlam oba te parametry. Przejdźmy sobie też od razu do przykładu, czyli optional parameters. Czyli wyświetlam sobie parametry, które przychodzą. Drugi parametr dostaje wartość undefined. Ja już w tej funkcji zaimplementowałem sobie obsługę, co jeśli właśnie ten drugi parametr nie został przekazany. Czyli zapamiętaj, że znak zapytania oznacza opcjonalność i opcjonalne parametry. I to był pierwszy mechanizm, który musisz znać, a drugim mechanizmem to są domyślne parametry. I od razu przykład. Mam tutaj zadeklarowaną funkcję calculatePrice, która przyjmuje dwa parametry. Zarówno cenę typu number, jak i również drugi parametr, wartość podatku. I ta wartość jest również określona jako number, ale zauważ, że tutaj po równa się mam też jakąś wartość określoną. I teraz taki zapis oznacza, że jeśli podczas wywoływania funkcji nie przekażę tutaj wartości podatku, to zostanie użyta ta wartość domyślna, która tu się znajduje po równa się. Czyli ten parametr również jest opcjonalny w tym momencie, ale przyjmuje jakąś domyślną wartość. I tutaj mamy też przykład wywołania tej funkcji zarówno z jednym parametrem, jak i z dwoma parametrami. I na konsoli też zobaczymy, jakie wyniki otrzymamy, zarówno z domyślnym podatkiem 23%, jak i z nowym podatkiem 10%, który tutaj nadpisuję nową wartością. Zanim przejdziemy dalej, mam do Ciebie prośbę. Jeśli podoba Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry oraz zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie ominą Cię nowości, a mi pozwolisz dotrzeć do większego grona odbiorców. A teraz, nie przedłużając, wracajmy do języka TypeScript.
Cały kod do tej lekcji znajdziesz w naszym repozytorium, a dokładniej w katalogu Theory 5-functions i tutaj skupimy się na początku na pliku 3-arrow functions. I w tej lekcji opowiem i pokażę Ci, czym są funkcje strzałkowe. Jest to również sposób deklaracji funkcji. Jest on jednak znacznie krótszy i bardzo często spotkasz się z nim w tak zwanych callbackach, o których jeszcze za chwilę opowiem. Przejdźmy od razu do przykładu. I tutaj w przykładzie mam zadeklarowaną funkcję starym sposobem, czyli wykorzystuję tutaj słówko kluczowe function, nazwa funkcji, nawiasy okrągłe, w tym przypadku funkcja nie przyjmuje żadnych parametrów, dwukropek, zwracany typ, a następnie nawiasy klamrowe i ciało funkcji, gdzie mam kod, który zostanie wykonany po wywołaniu tej funkcji. I w ten sposób mogę się do tej funkcji odnieść. I to był taki klasyczny zapis funkcji. A jak wygląda funkcja strzałkowa? To mam tutaj taką implementację funkcji, która robi dokładnie to samo, tylko za pomocą właśnie strzałkowego zapisu. Czyli w funkcji strzałkowej na początku deklaruję sobie zmienną, do której właśnie przypisuję funkcję, czyli ta zmienna będzie przechowywała funkcję. Następnie mamy znak równa się, następnie nawiasy okrągłe, które jeśli by funkcja przyjmowała jakieś parametry, to tutaj również w tych nawiasach te parametry bym uwzględnił. Następnie mam dwukropek, typ zwracany, tak samo jak tutaj to jest void. Następnie mam taki strzałkowy zapis i on mi mówi, że teraz będzie zaczynało się ciało funkcji. A jak wywołać taką funkcję? Zauważ tutaj kilka różnic w stosunku do normalnej deklaracji funkcji, ale co najważniejsze, ta funkcja jest przechowywana pod tą zmienną i my w kodzie możemy wywołać tą zmienną, jakby była funkcją, czyli dokładnie w ten sposób. Sprawdźmy teraz, jak wygląda wynik na konsoli, czyli przejdźmy od razu do pliku package.json. Odnajdźmy sobie teraz skrypt, który uruchomi nasz plik, to jest t5s3 run script. Wrócimy sobie do modułu. Po chwili otrzymaliśmy wynik na konsoli i zauważ, że zarówno przy normalnie, klasycznie zadeklarowanej funkcji, jak i przy funkcji strzałkowej otrzymaliśmy dokładnie takie same wyniki. Czyli te dwie definicje, które tutaj mieliśmy wcześniej, zarówno ta, jak i ta, są identyczne w działaniu, jednak są inne w zapisie. Również co ważne, mając funkcję strzałkową tego typu, gdzie mam tylko jedną linię, to możemy pominąć tak naprawdę nawiasy klamrowe w ten sposób i cała funkcja strzałkowa będzie się sprowadzała do tego zapisu. Zauważ, że dzięki temu oszczędzamy miejsce i upraszczamy sposób zapisu funkcji, chociaż na początku, jeśli nie jesteś zaznajomiony z tego typu zapisem, to może on być mniej czytelny niż taka klasyczna funkcja. I teraz też możemy uruchomić ten skrypt, aby zobaczyć, że ten zapis faktycznie działa, czyli ponownie package.json, następnie skrypt t5s3 run script i zobaczmy, co otrzymamy. Świetnie, i po chwili znowu dostaliśmy ten sam wynik, czyli zobacz, że ten zapis również działa.
Ale to jeszcze nie koniec przyjemności, które tutaj dla Ciebie przygotowałem, jeśli chodzi o funkcje strzałkowe. Drugi moduł, który również przejrzymy, znajduje się również w katalogu Theory 5-functions w pliku 3.2 Arrow Functions. Tutaj odrobinę jeszcze rozszerzymy temat funkcji strzałkowych, między innymi o funkcje strzałkowe z parametrami. Czyli zobaczymy od razu, jak wygląda ten przykład. Mamy tutaj znowu const grid, czyli deklarujemy sobie zmienną, do której przypisujemy funkcję strzałkową. I teraz podobnie jak poprzednio w funkcji strzałkowej mamy nawias okrągły. Jeśli chcemy funkcję strzałkową, która przyjmuje parametry, to w tym nawiasie, tak jak przy klasycznych funkcjach, musimy sobie zdefiniować listę parametrów oraz ich typy. Czyli mam tutaj jeden parametr typu string, dwukropek, typ zwracany przez funkcję strzałkową, następnie strzałka, od której funkcja strzałkowa wzięła nazwę i ciało funkcji strzałkowej. A jak wykorzystać tą funkcję? Tak samo jak klasyczną funkcję, czyli odnosimy się do tej zadeklarowanej zmiennej, nawiasy i przekazujemy parametry, które ta funkcja strzałkowa przyjmuje. Tutaj poniżej masz również przykład funkcji strzałkowej, która przyjmuje dwa parametry typu number. I co ważne, jeśli chodzi o parametry przy funkcji strzałkowej, tutaj również możemy wykorzystać parametry opcjonalne, jak i również parametry z domyślną wartością. Idąc dalej, dla przypomnienia, jeśli mamy funkcję strzałkową, która ma tylko jedną linię, to możemy jeszcze to wszystko skrócić. I tu mam taki przykład, gdzie podwajam daną wartość. Mam zadeklarowaną najpierw zmienną, następnie parametry wejściowe do funkcji to jest jeden parametr typu number, wartość zwracana będzie też typu number, a następnie funkcja x razy 2, czyli podwajam wartość, która przychodzi do funkcji i również ją zwracam. Bo co ważne, przy takim zapisie tutaj automatycznie jest też wykonywany return, czyli ta wartość, którą tutaj obliczymy, jest zwracana. Czyli nie muszę tutaj używać już słówka kluczowego return, gdyż domyślnie ta wartość jest zwracana. A przy użyciu tej funkcji, przy przekazaniu czwórki, na konsoli powinniśmy dostać 8. Również możemy to od razu bardzo szybko sprawdzić. Przejdźmy sobie do pliku package.json, odnajdźmy sobie skrypt, to jest t5 s3.2 run script. Wróćmy do naszego modułu i zobaczmy, jaki wynik otrzymamy. Odnajdźmy sobie sekcję one-liner arrow function, to jest ta linia i faktycznie na konsoli dostajemy wartość 8, czyli tak wygląda też wykorzystanie funkcji strzałkowych. I grzechem byłoby przy funkcjach strzałkowych nie wspomnieć, że są one powszechnie wykorzystywane w tak zwanych callbackach, czyli w dużym uproszczeniu, czyli funkcjach, które przyjmują inne funkcje. Dla zobrazowania, pamiętasz, jak wspominałem o metodach map, filter, które udostępniają nam tablicę? Metody map oraz filter pozwalają nam wyszukiwać bądź modyfikować elementy w listach. I również te metody bardzo często wykorzystują funkcje strzałkowe. Mam od razu tutaj taki przykład. Mamy zadeklarowaną zmienną number, która ma w sobie taką listę. Jest to lista kilkuelementowa, a wartości są tutaj typu number. I teraz chciałbym każdą wartość na tej liście podnieść do potęgi. Zatem mogę wykorzystać do tego funkcję map. Czyli na początku sobie deklaruję zmienną, gdzie będzie mój wynik. Następnie wykorzystuję tablicę, I metodę, która ta tablica nam udostępnia, metodę map. Metoda map powoduje, że przechodzimy sobie po każdym elemencie z tej tablicy i metoda map przyjmuje jeden parametr, mianowicie jest to właśnie funkcja, w której określamy, w jaki sposób mają być zmodyfikowane elementy na tej tablicy. I ta funkcja strzałkowa w naszym przypadku przyjmuje jeden parametr typu number, zwraca również number, a w środku wykonuje operację podniesienia danej wartości do potęgi i zwrócenia tej wartości. Czyli metoda map przechodzi nam po wszystkich elementach tablicy, a my tutaj sobie zadeklarowaliśmy, w jaki sposób każdy z tych elementów tej tablicy modyfikujemy. Również ten cały zapis, czyli po wykonaniu takiej operacji na naszej tablicy, finalnie na konsoli powinniśmy otrzymać wynik 1, 4, 9, 16, 25, czyli te wartości podniesione do potęgi. Co ważne, tego typu zapis często spotkasz w takiej bardzo skondensowanej postaci tego typu, czyli tablica numbers.map. Tutaj jest wartość wejściowa i to już nie określamy wartości typów wejściowych ani typów zwracanych. Tutaj TypeScript jest sobie w stanie zazwyczaj poradzić z określeniem tych typów, a następnie z racji, że to jest jedna linia, to mam tutaj tylko podniesienie do potęgi i nawet już bez słówka kluczowego return. I ten zapis również działa. Tutaj na konsoli mamy wynik, dokładnie taki sam jak poprzednio. I co ważne, tego typu zapis jest równoważny tego typu zapisowi, tylko jest bardziej kompaktowy i bardzo często spotykany. I tak wyglądają funkcje strzałkowe w takim ekspresowym wprowadzeniu. Tutaj mega zachęcam Cię do eksperymentowania z repozytorium, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Śmiało modyfikuj ten kod, eksperymentuj z różnymi podejściami, rozwiązuj zadania, które też dla Ciebie przygotowaliśmy, aby oswoić się właśnie z tym zapisem, który jest powszechnie stosowany w różnych skryptach czy testach automatycznych. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w katalogu Theory, następnie 5-functions i w pliku 4-rest spread params ts. I w tej lekcji opowiem Ci o konstrukcji spread oraz konstrukcji rest w TypeScriptie. Obie te konstrukcje zapisywane są w postaci trzech kropek. Jednak w zależności od tego, gdzie je umieścimy, to taki efekt otrzymamy. I chodźmy od razu do przykładu. Mam tutaj przykład implementacji funkcji. Funkcja o nazwie logSkills. I mam tutaj w nawiasach okrągłych parametry, które ta funkcja przyjmuje. I tutaj już wykorzystujemy konstrukcję rest. I tutaj przeanalizujmy implementację i zastanówmy się, jak to działa. Funkcja ta z tego zapisu wygląda na to, że przyjmuje dwa parametry. Pierwszym parametrem to jest name typu string, a drugi parametr to jest tablica, która będzie zawierała wartości typu string. I mamy tutaj takie trzy tajemnicze kropki przed nazwą tego parametru. Ale chodźmy dalej. Mam tutaj też typ zwracany, mamy ciało funkcji, które powoduje tutaj wyświetlenie informacji na konsoli. Teraz przejdźmy do wywołania tej funkcji. No i na pierwszy rzut oka przy wywołaniu tej funkcji, bazując na naszej wiedzy z poprzednich nagrań, może nam coś nie grać, gdyż mamy tutaj znacznie więcej wartości, niż ta funkcja przyjmuje. Jednak nie zapominajmy, że mamy tutaj właśnie operator rest. A zatem teraz prześledźmy, w jaki sposób w prostych słowach następuje przekazanie wartości do funkcji.
To na początku patrzymy na to, co funkcja przyjmuje. Mamy tutaj jeden parametr name, no i przy wywołaniu funkcji pierwsza wartość wskakuje właśnie w to miejsce, czyli do name. Ok, a idąc dalej, patrzymy, co dalej funkcja przyjmuje. Mamy tutaj kolejną zmienną skills, jednak mamy tutaj też operator rest. I co teraz to powoduje? Że wszystkie kolejne wartości do samego końca są pakowane właśnie do tej zmiennej. Pamiętajmy, że ta zmienna jest typu tablicowego. I dzięki temu później w ciele funkcji możemy się właśnie do tej tablicy, do tych wszystkich zmiennych spakowanych w tablicę odnieść. Czyli reasumując, operator rest przy deklaracji funkcji i wartości, które ta funkcja przyjmuje, sprawia, że takie pojedyncze przekazywane wartości są pakowane do jednej tablicy. Czyli teraz już wiesz, jak działa rest, który zbiera nam wszystkie parametry funkcji do jednej takiej tablicowej zmiennej, którą następnie możemy wykorzystywać. Teraz druga funkcja tych trzech kropek. Mianowicie również za pomocą trzech kropek możemy zapisać operator spread. Od razu przejdźmy do przykładu. Mam tutaj zadeklarowaną zmienną, do której jest przypisana tablica z trzema wartościami. Następnie wyświetlam sobie tą zmienną na konsoli i możemy sobie też ją odnaleźć. A poniżej wykorzystuję właśnie operator spread, czyli mam zmienną typu tablicowego, a następnie przed nią wykonuję operację trzech kropek i to powoduje rozbicie tej tablicy i tych wszystkich elementów na pojedyncze zmienne. I możesz to zauważyć, że tutaj na konsoli te wartości są właśnie w ten sposób rozpisane. Dobra, no ale jak wygląda praktyczne zastosowanie operatora spread, czyli właśnie do tego rozbijania tych tablic? Jednym z praktycznych zastosowań to jest łączenie tablic. Mam tutaj zadeklarowaną kolejną tablicę z wartościami. Dla przypomnienia tutaj bazowałem na takiej tablicy Frontend Skills, tutaj korzystam z tablicy Backend Skills. Następnie obie te tablice wyświetlam sobie na konsoli. I tutaj również na konsoli możesz sobie zobaczyć, jaki wynik otrzymujemy. I teraz co jeśli chcielibyśmy na przykład połączyć te dwie tablice i żeby te wszystkie wartości z jednej i z drugiej tablicy wylądowały do nowej tablicy z pięcioma elementami? Możemy to w prosty sposób osiągnąć właśnie za pomocą operatora spread, czyli wystarczy, że zapiszemy sobie to w ten sposób, czyli deklarujemy sobie nową zmienną, w której wyląduje wynik, następnie równa się nawiasy kwadratowe, gdyż tutaj będziemy tworzyć teraz nową tablicę, a w środku tej tablicy za pomocą operatora spread rozbijamy zarówno jedną tablicę, jak i drugą tablicę, a następnie te pojedyncze rozbite wartości z tych tablic łączymy ponownie w jedną dużą tablicę i tą nową dużą tablicę zapisujemy sobie do zmiennej allSkills. Tutaj również na konsoli możemy zaobserwować, jak wygląda wynik tego działania. Czyli za pomocą operatora spread jesteśmy w stanie w łatwy sposób połączyć wartości z różnych tablic. Wszystkie materiały do tych zagadnień, które tutaj poruszałem, wraz z bonusami oraz darmowym repozytorium znajdziesz w linku pod tym nagraniem i na naszej stronie jaktestowac.pl. Jeśli dalej czujesz niedosyt i chcesz dokładniej zgłębić język TypeScript, koniecznie rzuć okiem na nasz materiał JavaScript oraz TypeScript dla testerów. Tam znacznie dokładniej i na praktycznych przykładach omawiamy te języki.
A jeśli interesuje Cię automatyzacja w języku TypeScript, to koniecznie rzuć okiem na nasz kompleksowy program o profesjonalnej automatyzacji z Playwright. Jest to jedyny taki materiał w Polsce, który kompleksowo omawia zagadnienia związane z projektowaniem frameworka. Jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowości, które będziemy tutaj publikować. A w komentarzu daj mi proszę znać, który z poruszonych tutaj tematów najbardziej Cię zaskoczył. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, dzięki, że byłeś tutaj ze mną i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!